Siemanko, na zewnątrz jest śnieg, więc nie sprzyja to jeżdżeniu na hulajnodze i nagrywaniu filmów też. Co prawda ja się cieszę, że jest śnieg, bo w końcu jest zima ze śniegiem i przy okazji byłem na sankach już dwa razy, więc spoko. Ale tak jak mówię, nie ma jak nagrywać filmów, tym bardziej, że skateparki są zamknięte, więc też nie ma jak za bardzo w ogóle jeździć na hulajnodze i cokolwiek nagrywać. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj zrobię Q and A i po prostu zaczynamy. Okej, dzisiaj o jedenastej jakoś wrzuciłem post odnośnie Q and A, żebyście zadawali mi pytania. Więc po prostu będę tam przechodzić i szukać teraz. I jedziemy z pierwszym pytaniem. Dobra, pierwsze pytanie, zaczynamy już z grubej rury. Yy, bardzo istotne, czyli czemu mówisz braj flip, nie bri flip? Zawsze mnie to zastanawiało, pozdrawiam. Ma pięć polubień nawet. To jest w ogóle związane z... Tyle komentarzy mam odnośnie tego, masę na YouTubie, bo mówię tak i ludzie po pierwsze się dziwią, niektórzy się śmieją, niektórzy próbują mi wmówić, że mówię źle i że mówi się inaczej i nie wiem po co w ogóle piszą takie komentarze, że nie wiem, czy wy chcecie pokazać, że jesteście mądrzejsi ode mnie, czy co. Ale teraz wszystko po prostu wytłumaczę raz na zawsze, dlatego radzę uważnie słuchać. Swoją drogą tu gość akurat napisał bardzo ładnie, bo się spytał po prostu. Nie tak jak niektóre komentarze dostaję, więc yy, też pozdrawiam ziomo. I teraz zaczynamy wykład teorii hulajnogi. Normalnie prawie wszystkie triki, jakie są na hulajnodze, są brane z języka angielskiego. No nie? Zaczynając choćby od tail whipa, przez potem inward, buttercup, no wszystko. I yy, jakie wymawiamy? Oczywiście, że po angielsku. Yy, no przecież nikt nie mówi tail whip, nikt nie mówi inward, nikt nie mówi buttercup. No przecież to by było masakryczne, to brzmiałoby tak źle, że no porażka. Oczywiście zdarzają się też triki, które tłumaczymy na polski, tak jak decade, dekada, ale to jest jakby odpowiednik polski, że jest takie słowo. Tak samo trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, no to można przetłumaczyć obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni. Żaden problem i mówimy trzysta sześćdziesiąt też. Natomiast braj flip, tak, braj flip, jest to jakiś fenomen. Nie wiem w ogóle skąd to się wzięło, nie wiem jakim cudem proriderzy, którzy umieją mówić po angielsku, zaczęli tak mówić w Polsce. No nie mam pojęcia, jakby nie potrafię tego zrozumieć, ponieważ po pierwsze braj i bri to jest jedna sylaba. Mówiąc bri nie skraca się zupełnie niczego, a po angielsku, tak jak mówimy każdy inny trik, to powiedzielibyśmy braj flip. No po, po angielsku jakby z akcentem i tak dalej, bardziej braj flip.
Ale tak samo nie mówimy, mówimy luźno tak po polsku, jakby buttercup i tak dalej. Jak spolszczamy angielskie wyrazy, to mówimy je też w taki angielski sposób, jaki bierzemy do polskiego, czyli no choćby hate czy like. Więc tak samo w brajflipie powinno się mówić brajflip. No i to jest takie domyślne z angielskiego. Jeśli znacie angielski, to powinniście to doskonale rozumieć. Jak zaczniecie oglądać filmy po angielsku hulajnogowe, choćby najłatwiej, żeby usłyszeć brajflip, to wejdźcie w poradniki angielskie odnośnie właśnie brajflipa. No i usłyszycie tam tylko brajflip, bo tak to się mówi. Więc dla mnie, jak wiem, jak jest po angielsku, tak? I wiem, że każdy trik inny jest brany z angielskiego, bri brzmi po prostu tak prymitywnie, no to jest, to jest strasznie dziwne, to brzmi tak, tak nie pasuje w ogóle. No i teraz wiadomo, teraz dużo dzieciaków jeździ na hulajnogach, mniejszych i oni jeszcze też nie znają angielskiego, to po pierwsze. Niektórzy w ogóle są tak przyzwyczajeni do bri, że no nie zmienią tego. Ja też nie, nie zamierzam zmieniać teraz całej społeczności hulajnogowej, bo nie ma na to szans, no, no nie da się po prostu. I dla wielu z was bri, mówienie bri jest yy, naturalne i dla was to jednak nie brzmi dziwnie, bo już się tak przyzwyczailiście, słyszeliście to wszędzie i nie pomyśleliście na przykład, że w ogóle można mówić brajflip, nie oglądając angielskich filmów i tak dalej. Dlatego, no, rozumiem to w sumie, no wszyscy tak mówią, więc wszyscy tak mówią. Ale wy nie możecie tym bardziej mieć problemu z moim brajflipem, który jest właściwy. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne i możemy przejść do kolejnego pytania. Dobra, drugie pytanie, dość ciekawe. Czy kiedy zaczynałeś z hulajnogą, to myślałeś, że tak daleko zajdziesz? No wiesz co, ja zawsze byłem sportową osobą i ogólnie tyle sportów robiłem, że jakby wiedziałem, że ogólnie mając do tego jakby talent do sportów i ogarniając sporty dobrze, w jakimś tam dobrym stopniu, jakby bez dużego wysiłku, bez dużego wkładu treningów czy tak dalej, to domyślałem się, że na, na hulajnodze no, będzie mi iść rozsądnie, no nie? I potem wiadomo, większy progres, jeśli bym bardziej jeździł, ale nie zaczynałem z hulajnogą jakby myśląc o profesjonalizmie i dalej nie jestem jakoś bardzo profesjonalny, no nie, nie jestem proriderem. Jeżdżę bardziej dla przyjemności i teraz też dla nagrywania filmów. W sensie to się łączy, te, te pasje i tak dalej, i te hobby. Ale na pewno nie spodziewałem się co do YouTube'a. W ogóle zaczynałem na hulajnodze, no to zaczynałem dla przyjemności, no nie? Potem zacząłem nagrywać mniej z hulajnogą, wtedy z rowerami. I w ogóle tym bardziej nigdy bym się nie spodziewał, że gdziekolwiek nie pojadę teraz na skatepark, to ktoś mnie pozna i się spyta, czy nagrywam filmy na YouTube, albo powie mi, że o, y, znam cię z YouTube'a, widziałem cię, albo ktoś chce podpis, zdjęcie ze mną, no to jest niesamowite i tego zupełnie bym się nie spodziewał. Więc yy, tak to wygląda po prostu. Dobra, kolejne pytanie, czyli numer trzy.
Czy twoi rodzice wspierają cię w tym, co robisz? Na przykład jazda na hulajnodze. Oczywiście, że mnie wspierają i bardzo się cieszą, jak widzą, co robię i, i jakieś nowe rzeczy i ogólnie jak działam na YouTubie i właśnie jak oglądają mojego YouTube'a, bo oglądają często, no nie, moje filmy. I jak widzą, że te dzieciaki często chcą nawet ode mnie podpisy i tak dalej, że jestem dla niektórych nawet takim autorytetem, no to tym bardziej się cieszą i tak wspierają mnie we wszystkim, co bym nie zrobił, to by mnie wspierali. W sensie we wszystkim raczej dobrym, no nie? To logiczne. Miałeś kiedyś tak, że chciałeś zakończyć z kanałem? Nie, nie miałem, bo jakby to nie jest dla mnie ciężar, to jest dla mnie to, co lubię robić, no lubię nagrywać. Dla mnie nie jest problemem na nagrywanie tego filmu raz na tydzień nawet. Chociaż teraz jakby zaczynam mieć coraz, coraz mniej czasu i widzę, że poświęcam na te filmy jakby dużo, no bo montowanie jest z dwie do czterech godzin, zależy od filmu, czasami nawet więcej. Potem, no ogólnie trzeba to w tydzień jeszcze nagrać w międzyczasie, no nie? Yy, wrzucić na YouTube'a, powpisywać tam wszystkie opis i tak dalej, yy, poustawiać. Do tego miniaturka to jest kolejne, no około godziny. No i to trochę zajmuje, ale nie miałem tak, że chciałbym yy, olać to wszystko i nie, że mi to przeszkadza, że mi to jakoś ciąży, czy nie wytrzymam więcej i raczej na to się nie zanosi. Raczej chcę nagrywać i zamierzam nagrywać, yy, dopóki tylko będę mógł. Jak czułeś się, gdy yy, pierwszy raz na twardo próbowałeś backflipa? Wiedziałem, że go zrobię, yy, bo wcześniej ogólnie no, robiłem salta na trampolinie, nawet, nawet na ziemi. To już był moment, gdzie umiałem backflipa na ziemi. Nie wiem, czy nie, może na kolana, nie na nogi, ale że umiałem się przerzucić. Robiłem do gąbek. Jestem pewien, że zrobię, po prostu pociągnę i zrobię. Nie ma szans, żebym to zepsuł. No tylko muszę się nastawić i, i po prostu pociągnąć. I był, był duży stresior, no bo się nie spodziewałem. Pierwsze salto to kurczę, jednak, jednak nie wiesz, co się stanie, pomimo tego, że ja wiedziałem, że zrobię. A jak y, przerzuciłem pierwszego backflipa, no to już byłem tak szczęśliwy z siebie, że przerzuciłem, że, że mam to i że będę mógł robić dalej. No i wiadomo, to jest wspaniałe uczucie często robić taki, taki trik porządniejszy, jakby nawet, nawet nie zawsze trudny, ale, ale który chciałeś zawsze zrobić. No i fajnie po prostu, no nie? Okej, kolejne pytanie jest dziwne i no dlatego też rzuciło mi się tak bardzo w oczy, bo jest dziwne. E, czyli czy jesteś homo? A, nie, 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 zdecydowanie nie, nigdy. Ja nie rozumiem w ogóle, skąd się wzięło takie pytanie. Dobra, teraz też jest ciekawe pytanie. Czy zbierasz sobie na swój samochód?
Z racji tego, że mam osiemnastkę i ogarniam prawo jazdy, czyli właściwie teraz już czekam na termin od półtorej miesiąca, masakra z tym, ale tak, bo zamierzam sobie coś fajnego kupić. Kiedyś jak byłem mniejszy, no to zawsze tak, lubiłem samochody, chciałem mieć jakiś dobry samochód i grałem głównie w gry też samochodowe, no nie? Potem tak przeszło trochę, bo zacząłem grać z kolegami, czyli przeszło do jakichś C S-ów na przykład i tak dalej. Jakoś nie, nie interesowałem się samochodami za bardzo. Teraz trzeba było się znowu zainteresować, bo właśnie przychodzi prawo jazdy, no to zaczynam szukać i tak dalej. Najbardziej bym chciał pewnie jakiegoś J D M-a fajnego. Ciężko będzie dostać Skyline'a, ale <laughs> byłoby fajnie. Więc tak, zbieram na swój samochód i mam nadzieję, że coś ciekawego kupię niedługo. W sensie niedługo po tym, jak będę mieć prawo jazdy i jak zarobię za tyle, że będę mógł kupić coś, co właśnie będę chciał. I, i no. Dalej, ulubiony film lub serial. No to film, a w zasadzie seria, tak jakby, czyli mam dwie takie. Po pierwsze, tak wyżej moim zdaniem, Piraci z Karaibów, bo Jack Sparrow to jest wspaniała osoba i Piraci, te filmy są fenomenalne. A drugie to Fast and Furious. Szybcy i wściekli, zdecydowanie. Idziemy dalej. Dobra, to teraz jest pytanie, które każdy zawsze chce zadać jakiemuś youtuberowi i bez tego pytania się po prostu nie obejdzie. A jest to pytanie, ile zarabiasz na YouTubie? Dobra, no to z zarabianiem na YouTubie jest tak, że najpierw zaczynacie i nie zarabiacie, no nie, jak macie na początku kanał do tych różnych progów, a nawet jak zaczniecie zarabiać, to jest to mała kwota, no i idzie po prostu wyżej, jak wam rośnie kanał. I ile zarabiasz, to też w każdym miesiącu jest inaczej w ogóle i tak dalej. Więc teraz wam pokażę, ile w sumie za całość dostałem. I teraz po pierwsze, ja się bardzo cieszę z tego, bo jakby z mojej pasji, z hulajnogi i tego, że lubię nagrywać i nagrywałem na YouTube'a i nagrywam nie dlatego, żeby zarabiać, a jeszcze coś z tego dostałem, no to jest świetne, jakby bardzo się cieszę. A teraz druga sprawa, bo możecie pomyśleć, że to jest dużo, no nie? No i tak, to nie jest mało kasy, ale jeśli rozłożycie to na obecnie cztery i pół roku mojego całego kanału, jakby od pierwszych filmów, które były faktycznie rzadko, a jeśli rozłożycie, aż wam sprawdzę, ile ja filmów w ogóle zrobiłem, no nie? Na moim YouTubie jest sto pięćdziesiąt pięć filmów obecnie. Jak pomyślicie, że na każdy film jest kilka godzin montowania, trzeba go wrzucić na YouTube'a i zrobić tą miniaturkę, czyli dochodzą kolejne godziny i przez ostatnie Półtorej roku ponad, czy na, może nawet niecałe dwa lata, yy, robię tak co tydzień. Co tydzień spędzam te około pięć godzin na jakby tego YouTube'a, na zrobienie filmu, to wcale to nie jest takie optymistyczne. Ale tak jak mówię, ja jestem bardzo zadowolony, bo nie robiłem tego dla kasy nigdy, ale robię YouTube'a i jeszcze coś z tego dostaję dodatkowo. Jakby mam fun z tego i jednocześnie dostaję kasę, więc to jest spoko. Dobra, kolejne pytanie. Masz dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny i w sumie tu nie ma co więcej <laughs> mówić, więc już idziemy do kolejnego pytania. Kto jest według Ciebie najlepszym riderem w Polsce? Zdecydowanie Bartek Oskroba i nic innego. Jak masz już osiemnaście lat, to planujesz zamieszkać sam? Na razie w sumie nie, bo niepotrzebne mi to. Więc nie, na razie. Kto Cię inspiruje na YouTube? Kurczę, nikt w sumie tak, tak do końca. Jakby co do hulajnogi, to na pewno lubię Bogumiła i uważam, że on najwięcej robi w tej społeczności hulajnogowej na YouTubie. I tak, ma bardzo fajne filmy, ale on robi jakby inny ma sposób robienia filmów, bo on jakby nagrywa bardziej społeczność, a ja nagrywam siebie. I to ciężko tak połączyć, więc ciężko też o inspirację, bo nagrywam zupełnie inaczej i jakby sam, no nie mam inspiracji. Sam sobie tak, tak jakby wymyślam i wiem, co chcę zrobić. Nie mam jak inspirować się nikim tak na YouTubie, no. Wiadomo, mogę powiedzieć jakieś nazwy ludzi, których lubię w filmie, ale żeby się inspirować tak, to, to, to nie, nie, nie. Wolę jakby robić sam, co robię i tak jak robię. I żeby tak to działało po prostu. Dalej, ulubiona gra komputerowa to obecnie zdecydowanie Forza Horizon cztery. Yy, ostatnio sobie załatwiłem kierownicę yy, do grania rozsądną, więc teraz w tej Forzie jeżdżę, driftuję i może będę to jakoś nagrywać, jakoś osobno, w sensie no nie na mojego tu YouTube'a, ale coś wymyślę, bo no, można coś z tego wykombinować. Czy chodzisz do szkoły? Co to jest za pytanie w ogóle? W sensie obecnie nie za bardzo, no bo w domu są lekcje online, ale normalnie tak, no mam trzecią liceum teraz, więc yy, maturka się szykuje, a potem studia, no nie? Prosta sprawa. O, to jest bardzo dobre pytanie. Czy lubisz słodycze? Znaczy w sumie co to jest za pytanie? <laughs> Oczywiście, że lubię, no. Kto by nie lubił? Yy, więc tak. Okej, na trochę pytań poodpowiadałem. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani w miarę. Po prostu dowiedzieliście się czegoś nowego albo czego, co chcieliście. W sensie na nie wszystkie poodpowiadałem, ale no sorki, no nie mogłem na wszystkie odpowiedzieć, no to by za dużo zajęło. I mam nadzieję w takim razie, no po prostu, że wam się podobało, tak? Dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień pewnie. Narka.